Szanowni Państwo, dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Jesteśmy razem z radnymi Prawa i Sprawiedliwości, razem z członkami Zarządu Okręgowego Prawa i Sprawiedliwości. Jesteśmy po to, by zaprosić Państwa i wszystkich mieszkańców Bydgoszczy i naszego regionu na wyjątkowe spotkanie. Tak jak widzimy dzisiaj, no pochmurno, ale już w niedzielę trochę te chmury zostaną rozwiane, a 1 czerwca zaświeci słońce. A 19 maja, tuż po pierwszej turze wyborczej, na pierwszym wielkim spotkaniu po niej, Karol Nawrocki przyjedzie do Bydgoszczy. Na Stary Rynek o godzinie 16:30, czyli właśnie tutaj zobaczymy się i w ten sposób, no albo rozpocznie się ten decydujący wyścig o zwycięstwo w tych wyborach, no albo jeżeli by Karol Nawrocki zdobył bardzo dużo poparcia, no to oczywiście będziemy świętowali, tak czy inaczej spotkanie będzie. I chciałbym, i chcemy dzisiaj cały dzień tak naprawdę będziemy o tym informowali mieszkańców, informujemy też już przez social media. Rozpoczynamy także taką akcję bezpośrednią, będziemy i na wszystkich targowiskach, i w najważniejszych punktach miasta z ulotkami, z przekazem, z zaproszeniem do mieszkańców Bydgoszczy, żeby się tutaj na płycie Starego Rynku spotkać w najbliższy poniedziałek. Bardzo proszę, pani radna, pani przewodnicząca struktur miejskich Grażyna Szabelska.
Szanowni Państwo, głosując na kandydata o prawicowych, tradycyjnych poglądach, będziecie Państwo mieli swojego reprezentanta, który będzie miał realny wpływ na politykę w Polsce. Takim kandydatem jest Karol Nawrocki. Szanowni Państwo, trzeba mieć świadomość, że ta polityka będzie miała realne oddziaływanie na to, jak będzie się kształtować w Polsce polityka wobec nauki polskiej, wobec edukacji, wobec gospodarki, wobec polskiej rodziny oraz innych obszarów ważnych dla każdego z nas. Zapraszamy na spotkanie w poniedziałek z Karolem Nawrockim.
No, ta kampania ze strony Karola Nawrockiego to jest kampania niewątpliwie intensywnego kontaktu z Polakami. To znaczy on odbył blisko 300 spotkań. Zjeździł Polskę wzdłuż i wszerz. Przedstawił swój atrakcyjny, kompleksowy program wyborczy, czego, przypomnę, żaden inny kandydat do dziś nie miał odwagi de facto zrobić. To jest kampania, która podkreśla konieczność odważnej prezydentury. Prezydentury, która będzie w zupełnie innych, w zupełnie nowych czasach, czasach bardzo wymagających z punktu widzenia także aktywności prezydenta. To jest jeden wymiar tej kampanii. Jest też drugi wymiar tej kampanii. To jest próba tego, by ukraść Polakom wybory przez obecną ekipę rządzącą. Otóż widzimy to każdego dnia. Ten To, co się dzieje. Nie wystarczyło im tylko zabrać pieniądze największej partii opozycyjnej. Nie wystarczyło im tego, by no, wykorzystując przewagę medialną, także zwłaszcza TVP w likwidacji, prowadzić swoją kampanię, co widzieliśmy podczas debat. Ja mówię oczywiście o ogólnopolskiej telewizji i tym, co tam się dzieje, no, w sposób po prostu wręcz niewiarygodnie skandaliczny. Nie wystarczyło wyprowadzanie pieniędzy ze spółek Skarbu Państwa do fundacji, które robią rzekomo profrekwencyjne akcje. Spojrzałem tuż przed tą konferencją. One dalej te spoty, które obrażają prawicowych wyborców, są dalej kierowane. Ale od wczoraj wiemy o jeszcze jednym skandalu. Spółki Krzak, które wydają na kampanię w internecie większe środki niż najwięksi kandydaci i ich oficjalne kampanie. Setki tysięcy złotych z bardzo dziwnych podmiotów. Jeden mający, obsługujący firma austro-węgierska w Polsce, rozprowadzane poprzez akcję Demokrację związaną bezpośrednio z Platformą, pokazujące w bardzo pozytywnym świetle Trzaskowskiego, a w bardzo negatywnym świetle, cóż za przypadek, Sławomira Mentzena i Karola Nawrockiego, czyli głównych rywali. No i co słyszymy, jakie słyszymy tłumaczenie? Że to być może <laughs> działania rosyjskich służb, które są wymierzone w Rafała Trzaskowskiego. No, NASK, który dezinformuje i mówi w takim wypadku o działaniach, które zostały podjęte wobec trzech kandydatów, <laughs> ale nie wspomina o tym, że tylko o jednym z nich w całej kampanii jest pozytywna, a o dwóch skrajnie negatywna. No ta cała sprawa to jest nieprawdopodobny skandal, być może największy skandal tej kampanii wyborczej, ale to wszystko składa się na ten obraz. No i jeszcze dodajmy do tego wykorzystanie służb specjalnych w tej kampanii, co także widzieliśmy. Także taka to jest kampania i przed takim wyborem realnym stoją Polacy. Czy tej ekipie, ekipie nieudolnej, ekipie, która okłamała Polaków 15 października 2023 roku, ekipie, która w taki haniebny sposób prowadzi kampanię wyborczą, chcemy oddać pełnię władzy w kraju i zapewnić im całkowitą, niepodzielną władzę i to, żeby mogli robić, co tylko im się chce. Także no to jest wybór, który stoi przed Polakami dzisiaj i 18 maja i 1 czerwca. I dlatego tym bardziej serdecznie zapraszam, byśmy się 19 maja tutaj na płycie Starego Rynku w Bydgoszczy spotkali z Karolem Nawrockim.
Niektórzy twierdzą, że te działania mogą być przygotowaniem do tak zwanego wariantu rumuńskiego. Jesteście na to przygotowani?
Wszystkie scenariusze bierzemy pod uwagę. No powiem tak, wydaje mi się, że to w przypadku Polski się nie uda. Zresztą nie udało się także w Rumunii, umówmy się, bo tam za chwilę także prawdopodobnie prezydentem zostanie też oskarżany teraz o wszystko, co najgorsze George Simion. Więc widać, że ludzie są odporni na tego rodzaju działania, społeczeństwo i myślę, że Polacy, którzy tak bardzo kochają wolność, też do tego nie dopuszczą, a my oczywiście będziemy podejmowali bardzo radykalne kroki, no ale to już sam fakt, że dziennikarze zadają tego rodzaju pytania i że widzimy wszyscy tego rodzaju zagrożenie, no powoduje, że ta władza przekroczyła niewątpliwie Rubikon i to w wielu, wielu sprawach. My to mówimy, to samo zresztą trochę mówił Donald Trump w swojej kampanii. Tylko wysokie zwycięstwo zatrzyma fałszerstwo. To znaczy, jeżeli to zwycięstwo będzie przekonujące, takie bardzo trudne do podważenia, no to też się nie uda się żadna taka operacja. A oczywiście no, różne rzeczy bierzemy pod uwagę, tylko wie pan, nie chodzi mi teraz, żeby kreślić tego rodzaju scenariuszy, bo my tak naprawdę dzisiaj przekonujemy Polaków do tego, żeby warto zagłosować odważnie, tak naprawdę do tego, żeby zagłosować zgodnie ze swoimi poglądami. Oczywiście no, w pierwszej turze tak samo jak i w drugiej, byle nie Trzaskowski, ale my jesteśmy od tego oczywiście, od wspierania naszego kandydata, z którym się utożsamiamy i o którego sukces chcemy powalczyć choćby w minimalnym stopniu tutaj. Dlatego za chwilę rozjeżdżamy się, by rozmawiać także z mieszkańcami i dalej przekonywać, tak jak przekonujemy to od początku kampanii, tak jak od początku maja z naszym busem, z Karolem Nawrockim jesteśmy we wszystkich gminach okręgu bydgoskiego i tak samo jak działamy w social mediach, to także się nie zmieni.